Pokój i dobro, kochani. Dziś jest 31 grudnia, niedziela Świętej Rodziny Jezusa, Maryi i Józefa, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszym pierwszym czytaniu z Księgi Rodzaju Abram wyraża swoje pragnienie posiadania potomstwa i swój ogromny ból z tego powodu, że wraz ze swoją żoną Sarą nie mogą mieć dziecka, są już w podeszłym wieku. Pan Bóg odpowiada na to ich pragnienie i mówi, że Abraham stanie się ojcem tysiąca narodów. Powiedział: spójrz na niebo, czy zdołasz policzyć wszystkie gwiazdy? Oczywiście jest to niemożliwe, tak samo jak niemożliwe jest również policzenie piasku nad brzegiem morza. Powiedział: tak liczne będzie twoje potomstwo. Abram uwierzył Panu Bogu i jego imię zostało zmienione na Abraham. Stał się rzeczywiście ojcem tysiąca narodów. Ale Abraham miał być poddany jeszcze próbie. Czy bardziej kocha Boga, czy może bardziej kocha swojego syna Izaaka? Pan Bóg nakazał mu, aby złożył swojego syna w ofierze, tak jak się składa baranka, czyli zabija się, później podpala się jako ofiarę całopalną. Abraham był gotów złożyć swojego syna w ofierze. Kiedy Pan Bóg się o tym przekonał, nie pozwolił dziecku zrobić krzywdy, ale przekonał się o tym, że Abraham jest gotów, że Pana Boga zawsze stawia na pierwszym miejscu. Natomiast w dzisiejszej Ewangelii opisane jest wydarzenie, kiedy Jezus zostaje ofiarowany przez Maryję i przez Józefa w świątyni. Oddają Panu Bogu to, co mają najcenniejszego, największy skarb swojego życia. Oddają Jezusa. Dzisiejsza liturgia słowa podpowiada wszystkim rodzicom, tym obecnym i tym, którzy w przyszłości będą rodzicami, podpowiada, aby ofiarować swoje dziecko Panu Bogu. Rodzice i dziecko nic przez to nie tracą. Wprost przeciwnie. Jest to doskonała inwestycja. Inwestycja na całą wieczność. Wyobraźcie sobie, że udało wam się przekazać wiarę swojemu dziecku. Że wtedy, kiedy was już zabrakło, dziecko dalej żyje wiarą i dalej przekazuje wiarę swoim potomkom. A później po śmierci jesteście w tym samym miejscu w niebie. Czyż to nie jest wspaniałe? Kochani rodzice, powierzajcie swoje dzieci Panu Bogu. Jesteście najbardziej kompetentnymi osobami, aby tego dokonać. Oczywiście trzeba szanować wolność dzieci, one same dokonują wyborów, ale jednak wy jako rodzice macie też dużo do powiedzenia. Po prostu módlcie się, błogosławcie swoim dzieciom. Kiedy twoje dziecko gdzieś tam zginie w drodze do Pana Boga, zagubi swoją wiarę, to przypomnij sobie Józefa i Maryję, którzy nie rezygnowali, którzy wrócili z powrotem do świątyni, wrócili do punktu wyjścia i tam szukali Pana Jezusa i znaleźli.
Nie rezygnujmy, szukajmy. Pan Bóg ma swoje sposoby, aby odnaleźć tych młodych ludzi, aby odnaleźli swoją ścieżkę do Pana Boga, nawet jeśli będą to ostatnie sekundy życia. Być może modlitwa matki, tak jak świętej Moniki, być może modlitwa ojca sprawi, że dziecko kiedyś będzie w tym samym miejscu, co ty i chwaliło Pana Boga przez całą wieczność. Chcę, kochani, teraz przekazać Boże błogosławieństwo tym zdrowym rodzinom, które się kochają, gdzie jest miłość, gdzie Pan Bóg jest obecny i również tym rodzinom, które przeżywają różne kryzysy i trudności. Niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.